Na filmiku tym chciałbym zaprezentować, w jaki sposób zainstalować bidon aerodynamiczny F C dwadzieścia pięć albo F C trzydzieści pięć marki Profile Design. Oczywiście montaż na przystaw-, przystawce czasowej, popularnie zwanej lemondką. System montażowy jest taki sam do obu typów bidonu. Oczywiście różnice między bidonami są takie jak widać, czyli ten jest, e, większy, ten jest mniejszy. Oba występują w obu wariantach kolorystycznych, czyli mniejszy o pojemności siedemset mililitrów występuje w przezroczystym i czarnym oraz większy o pojemności tysiąc trzydzieści pięć mililitrów występuje w czarnym i także w przezroczystym. Na tym przykładzie, skoro system montażowy jest taki sam, zainstaluję po prostu ten przezroczysty. Odłożę teraz ten bidon czarny, przezroczysty bidon. Co ciekawe, można go zainstalować, a, właściwie bez zdejmowania bidonu, jedynie tak, z uchwytem, albo można zdjąć bidon i po prostu w cał-, na spokojnie sobie sam uchwyt zainstalować i potem bidon. Na potrzeby tego filmu zdeinstaluję najpierw bidon, zdjąłem bidon, gumkę i teraz sam uchwyt. Ciekawostką jest to, że uchwyt posiada imbus. W tym miejscu mamy imbus i imbus ten idealnie pasuje do tych śrubek, czyli tak naprawdę nie potrzebujemy żadnych narzędzi ani nic w tym stylu, tylko to. Mam nadzieję, że wszystko widać. Luzuję teraz śrubki. Luzuję śrubki w uchwycie, tak żeby można było nałożyć te opaski na wysięgniki. System regulacji odnośnie rozszerzenia odbywa się w ten sposób. Góra, dół. Jakby do bardzo wąskich jest w ten sposób, ustawień do szerokich tak. Wtedy to się wszystko rozszerza. Dzięki temu, że instalujemy to za pomocą imbusów, porządnie przy, przykręcamy, uchwyt naprawdę trzyma się stabilnie. No i co najważniejsze, jakby szanse tego, że zgubimy gdzieś bidon wraz z uchwytem, właściwie są zerowe, no bo musiałyby się nam odkręcić wszystkie cztery śruby, co jest bardzo mało prawdopodobne, szczególnie jeżeli je porządnie przykręcimy. I teraz z drugiej strony to samo, czyli jeszcze dodatkowo luzuję, otwieram i dokręcam. Kręcam. O, proszę bardzo.
Dokręcone. Imbus już mogę schować. Tutaj gdzie był, czy na przykład tu. Tą szczelinkę. Teraz bidon i gumka. Bidon. Bidon wsuwam. W momencie, w którym wsunie się bidon, on już jest zainstalowany. Już praktycznie nie ma szans, żeby wypadł. Gumka, która jest w zestawie, pełni bardziej taką formę dodatkowego zabezpieczenia, no ale skoro mamy ją w zestawie, to czemu by jej nie użyć? Przykładam tutaj. Szczelina jest. Sama gumka troszkę wymaga zabawy, aby ją zainstalować, bo nie wszędzie jest proste dojście, ale o. I w ten sposób bidon został zainstalowany, porządnie się trzyma na lemondce. Proszę bardzo, można jeździć. W kolejnym filmiku, w którym będę omawiał bidony, całą serię bidonów oraz testował szczelność, będzie to też dobrze widać, jak on się trzyma na drganiach i jak ogólnie się sprawuje.